Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus przyszedł do domu, a tłum znów się zbierał, tak że nawet posilić się nie mogli. Gdy to posłyszeli jego bliscy, wybrali się, żeby go powstrzymać. Mówiono bowiem, odszedł od zmysłów. Oto słowo Pańskie. Nie miał Pan Jezus łatwo ze swoją rodziną i pewnie jego rodzina nie miała łatwo z nim. Zresztą Ewangelia właściwie to potwierdza, bo jeżeli zebralibyśmy wszystkie opinie na temat Jezusa z Ewangelii, to okazuje się, że pozytywne opinie na temat Pana Jezusa mają tylko ludzie wielkiego formatu i mężowie Boży, jak chociażby święty Jan Chrzciciel, jak Symeon i Anna, jak ludzie, którzy mają prawdziwy kontakt z Bogiem. A rodzina? A rodzina Pana Jezusa nie rozumie. I właściwie od samego początku, kiedy pojawił się w swojej rodzinie, to nawet w momencie, kiedy w Jerozolimie się zgubił, to mowa jest o tym, że Maryja i Józef z jakimś dziwnym niepokojem patrzyli na to wszystko, co się wokół niego dzieje. Nie rozumieli tego. I dzisiaj ten krótki fragment Ewangelii wyraża bardzo bolesną prawdę i opinię rodziny na temat Pana Jezusa. Oni w pewnym momencie stwierdzili, że On zwyczajnie oszalał, bo te słowa odszedł od zmysłów to właściwie złagodzona forma tego, co oni tak naprawdę mogli o nim pomyśleć.
I jest w Ewangelii Świętego Jana niebagatelny fragment, który znajduje się w dosyć symbolicznym miejscu Ewangelii Jana, czyli w szóstym rozdziale, w sześćdziesiątym szóstym wersecie. Te trzy szóstki w jakiś przedziwny sposób weszły do tego fragmentu, a mowa jest o tym, że kiedy Pan Jezus zaczął nauczanie, to wielu od Niego odeszło. Kiedy Pan Jezus zaczął przedstawiać swoją misję, to oprócz ludzi, którzy z zachwytem patrzyli na to, co się dzieje, wielu pewnie było takich, którzy powiedzieli, to jest szaleniec. Kto pójdzie za szaleńcem? I historia oraz życiorysy świętych potwierdzają, że świętość związana jest z szaleństwem. Dlatego święta siostra Faustyna została skierowana na badania psychiatryczne. Sługa Boży ojciec Dolindo Ruotolo uważany był za swoich współbraci za niespełna rozumu. I wielu świętych było nierozumianych, mówiono, to szaleńcy, uważajcie, nie idźcie za nimi. Ale świętość ma w sobie dużo z szaleństwa, bo miłość potrafi człowieka tak zmienić, że nagle przestaje on spełniać oczekiwania tych, którzy są wokół niego. Bo kiedy ludzie nas chwalą? Wtedy, kiedy robimy rzeczy dobre i wielkie? Nie, wtedy ludzie nie chwalą. Wtedy ludzie zazdroszczą, często przeklinają. Ludzie chwalą wtedy, kiedy spełniamy ich oczekiwania. Ktoś czegoś od nas oczekiwał, myśmy często ponieśli stratę i słyszymy: o, ten to jest wspaniały. Zrobił tak, jak chciałem. Pan Jezus jest od tego zupełnie wolny. On nie spełnia niczyich oczekiwań, bo nie po to przyszedł na ziemię, żeby spełnić ludzkie oczekiwania. I wielu ludzi się na Panu Jezusie zawiodło i pomyśleli sobie, e, tam jakieś Królestwo Boże, o czym On w ogóle mówi?
Ale Pan Jezus nie przyszedł po to, żeby spełniać oczekiwania. I my jako apostołowie, osoby konsekrowane, też nie jesteśmy po to, żeby spełniać oczekiwania innych ludzi. Przeciwnie, mamy ich nie spełniać, bo jak je spełniamy i wszyscy nam klaszczą i mówią, jak wspaniale, jak dobrze, oby tak dalej, to po pierwsze, że staje przed nami wielka pycha, która każe nam myśleć, że to rzeczywiście wszystko jest nasze, a po drugie, gdzie w tym wszystkim odnaleźć wtedy wolę Bożą? Wolę Bożą, która Panu Jezusowi w Ogrójcu sprawiła taki ból, że zaczął się pocić krwią. Warto sobie wziąć ten krótki fragment z Ewangelii Marka, kiedy bliscy chcą powstrzymać Pana Jezusa, bo nie spełnił ich oczekiwań i mówią do Niego: oszalałeś, kto cię teraz posłucha?